Już besie.
Paka na mnie.
O kurwa! Co jest kurwa? Sigma boy, Sigma boy! Każda ja dziewczynka leci na flow. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy!
Kurnik i drzwi.
Dobra, jestem gejem. Ja się nadaję kurwa dzisiaj.
Chodźcie, ja idę, bo jeżeli żeglujecie mnie.
Jest rampa, rampa, rampa.
Idę do was. Jeden węd wbiegł na dół.
Drugie może być.
Babel, no patrzysz mi kurwa długie, czy co mi patrzysz?
Okno.
Bo nie wiem, czy ja mam plantować.
A mówisz kurwa, patrz długie!
Dobra, kurwa.
Yeah.
Ja mam ci w głowie siedzieć?
Nie no kurwa. Gość kurwa mam plantować, a on se kurwa po balkonie na górze.
Ale ja nie wiem, gdzie ty plantujesz, możesz plantować za silosem spokojnie, stary.
To se kurwa patrz, gdzie ja jestem kurwa.
Eko jedno.
Jak spokojnie za silosem, jakbym mógł wyjść albo z jednych drzwi, albo z drugich kurwa. Nie no, ja już nie będę grał, nic.
Dajmy może ścianę smoków i walczmy.
Rotuję. Ja se
Red Room mógł wejść, nie?
Mid jest.
Ja pierd...
To ten mnie zabił jak coś.
Co ja...
What was
Kur... Ale mnie wkurwił, ja cała ręka trzęsie. Nic nie widziałem, kur...
Side jeszcze, side, side.
Side, side, side.
Zero ma, zero.
Dobra.
Ej, nic nie widziałem, kurwa. Ja bym był tak od tych fleszy, kurwa.
Real. Zaraz, jedź real, zaraz ci od razu CT. Jedź, jedź głębiej, fleszuję, poszedł, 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 poszedł.
Daj, daj, bo jest tu!
Poszedł, jest.
Ej, tam jest dwóch.
Dwóch.
O jest, kurwa. 7 CT.
Fajnie tego kałacha, kurwa.
Ja jestem ślepy.
Leży, git.
Ej, ja kurwa go nie trafiłem, ja jestem taki kurwiony, że kurwa z gry. Wykurwi Fortnite'a, pozdro. Granaty! Kurwa, stoję wcelowany, debilu z***any. Wyjebaj, kurwa, nie gram z tobą, kurwa, jak masz tak robić. Stoję wcelowany, on mi kurwa granaty kurwa rzuca, debil jeba. Ale mnie wkur...
Może sej robić.
Tutaj gość.
Idź tego bijaj teraz.
Plantuję!
W chuj mam, kurwa. Ja nie zostaję na respie, mam.
Na A, paka.
No i dobrze, kurwa.
Dobra. Ładnie. Nice real.
Mamy młody, grupi, proste. Nie kumatą, a ona przyjdzie z tatą, a za nimi prokurator. Ile mają lat, szachmat? Lat, to jak chcesz być synu, to płacz i licz, ale nie tykaj oliwki, choćby bardzo tego chciała. Błędne myślenie, chłopie, i co do cala, co ty byś nie zrobił, ona z ciebie zrobi wała. Robić lubi lot, zna się na samochodach, po ostatniej... Widzowie, ja śpię i na drugi dzień moja mi mówi, coś tak łapami machał, k***a, w nocy. I coś tam żeś gadał pod nosem. A ja fliki napisałem, kurwa, widzowie.
Rampa wyszli, rampa wyszli, rampa wyszli.
A będzie jechał.
Trzech jest.
Ładnie, pięknie!
Szeli! Zobacz, co się dzieje.
Co jest, kur... Co jest, kur...
Jeszcze jeden rampa.
Szeli jest czy nie, kur...
Mam cross.
Essa.
Szeli jest czy nie? Flesza, ja dam flesza, dobra, chłopaki? Takiego odbitego od tej góry. Albo nie, z okna wam dam flesza, z okna wam dam flesza.
No dawaj.
O kur... Dobra, jest.
Blisko jest.
Ej. <laughs>
No mogli być tu i tu, no trzech tu, dwóch tu, nie? I wiesz, jakoś...
No KM się gapi na spalone drzwi, a kurnik jest kurwa sam sobie. <laughs>
Ale kurnik też się palił, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
No kurnik się palił, dlatego ty to powinieneś słyszeć, kurwa się kurnik pali i pod tobą biegnie kurwa czterech typów, człowieku.
No może sądziłem, że nie wyjdą, kurwa, jak będzie palak.
Jak nie wyjdą, jak...
No nie wiem, co miałem w głowie, no kurwa, ciężko mi powiedzieć, co miałem w głowie wtedy.
Słuchaj, ale słuchaj, słuchaj, słuchaj tą sytuację. Słuchaj, słuchaj i jak jest tak. Cs, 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 jak oni biegną i się palą, patrz. Patrz.
Dwóch.
Ej, słyszałeś to? HM.
No słyszę, no słyszę, no.
No i powiedz, kur... czy to... Ale wiesz, że to się dzieje często, kur... Że ja walczę, że ja z maina walczę typami, którzy wybiegają mi na site, kur...
No ale w tym momencie mogłem...
kurnika.
Tak, ale ty mówisz, a dobra, a ty to teraz ja ci coś powiem, bo ty mówisz, że w pierwsze tempo patrzysz zawsze kurnie, dorsy, nie?
Oh my god, kurwa, jakie full auto z Digla. <laughs> Macie przód auta. Patrzcie, jaki tu jest grill do... W ogóle takich grillów w ogóle nie ma kurwa, chyba w sprzedaży jeszcze. Nie wiem. Ale patrzcie, jaki grill jest do... Na razie są takie widzowie te blachy, no bo muszę je zmienić, nie? Tutaj macie widzowie koła. Wszystko dookoła jest w karbonie. Lotka też jest karbonowa.
Tutaj macie, widzowie, tył auta. Kominy.
BSK wolę.
O kurde, dało! White Lotusa i Lore! 73 tysiące!
Co?
73 tysiące! Ja p***.
Masz defa?
Bez.
Niebieska skrzynka.
Leży.
O ja pierdolę.
O ja p***. Friend, słyszycie wszystko, kur... O kurde, ale ktoś się tutaj porządnie spierdział. Fu. Ale ktoś się, widzowie, porządnie spierdział w tej toalecie. Powiem wam. Wygląda, kurwa.
Tylko ciężko się kryje, a jak ty klocku nie ogarniasz tego mida.
Pierdolisz w ogóle.
I cały czas tam konektor wchodzili. Chuj ty.
Jak ja ci mam ogarnąć? A gdzie masz konektor playera, kurwa? Co ja mam zrobić z tego okna jak ja dostaję...
No ale ja mam wrażenie, no nikt nie grał, bo ja w jednej rundzie poszedłem na kono i od razu fraga zrobiłem.
Jak ja dostaję, kurwa, smoka do okna, to co ja mam ci, kurwa, tym idzie zrobić?
Sobie tak wchodzili tam.
Mam wyskoczyć przez tego smoka, kurwa?
No nie wiem, no 3 razy dostałeś w oknie z AWP i nie mieliśmy AWP, no.
Nie trzy razy w raz dostałem w p***, a raz zrobiłem dwa fragi, kurwa. Co ty pierdolisz w ogóle teraz?
No i pobieraj demko, to pobieraj demko i oceniam.
To pobieraj te... No to kurwa, pobieraj demko i sobie rób analizę, kurwa.
No to pobieraj. No to pobieraj. Pobieraj demko, robimy analizę, ile razy mida trzymałeś, a ile razy zabiłeś.
Mi szkoda czasu, kurwa. Tego.
Ale to jest w ogóle agresji nie graliśmy na tym midzie.
Dobra?
W ogóle.
Nic, kurwa. Ej, do góry!
Garaż.
Kurwa!
Ja jadę plus W na B.
Góra! Na silosie, na silosie!
Leży.
A widzisz?
Ej. Co jest? Co jest?
Leży bez.
Obici jeszcze.
B.
Nie wiem, trzeba się kogoś blokować.
Za psem. Palę za psem.
Jedynce.
Post jest? Jaki post? Aha, że nie wolno jeść mięsa, tak?
Że ej, słuchajcie, chodźcie zagrajmy Forsa i dojedźmy kurwa banana na pełnej Tak żeby wyprzedzić kurwa granaty.
O.
Dawajcie.
Będzie ciężko to, ale dobra.
Dawaj kurwa, wyskakujcie tam, wyskakujcie tam i full auto kurwa, nie?
O kurwa!
Mówiłem kurwa!
<laughs> Chyba
Co jest kurwa? Co jest kurwa? Co jest kurwa?
Ej, dałem 4 heady, 4 kurwa heady z MP9. Dajcie mi kurwa pompkę.
Co jest kurwa? O jest! Jest! Wskoczyłem! Kurwa! Ha, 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 ha! Ale będą mieli prze... Kurwa! Kurwa! Muszę to zrobić tak, żeby to za każdym razem. Kurwa! Jest! Kurwa!
Masz Polaka.
Palę go, palę go.
Kurwa! Jak się schyliłem, człowieku. Za zero? Za zero to się rozpiera twój stary na komencie, pozdro.
Leży paka.
Ja wiem. Kurwa! Kupę z takimi meczami, kurwa. Ostatni raz gram premki, chodzą jak do siebie, ja pier... Wszyscy padają w sekundę. Z takim graniem, bo mnie zaraz kurwa.